Pierwsze pytanie przed chwilą padło, czy ty z gołą klatą? No to tak, z gołą klatą, ale tylko odtąd mi widać, więc spoko, nie ma tutaj posądzenia o pornografię. No dobrze, taki żarcik na początek. Dramatyczna sytuacja jest, jak widać. Czekamy na grupę do wysłania kontenera z Cartageny do Panamy. Jeden nam się Niemiec wykruszył. Niemcy są znani z tego, że się potrafią wykruszyć, nie? To taki żarcik. I drugi potem motocyklista, który się deklarował, nam się wykruszył, więc zostaliśmy teraz my i dwóch niby motocyklistów. Zobaczymy, jak to będzie. Wszystko się rozbija o kasę. Żeby było taniej, więc trzeba więcej osób, więc czekamy. Straszne jest to czekanie, ponieważ musimy tu siedzieć. Niektórzy nawet leżeć na tym hamaku.
Mogę iść już na hamak, czy jeszcze chwilę?
Możesz iść już na hamak. Tu bądź ze mną. Jesteśmy w połowie drogi między jednym a drugim niczym, czyli między gdzieś tam Wenezuelą tam, a czymś tam tam.
Panama tam jest wszystko, daleko.
Tam Cartagena, a tam daleko, daleko jest Jamajka i potem Hawana, czyli Kuba. Dobra, bo się
Ale to tak jak u nas na Bałtyku, jak jesteś w Gdyni, to możesz powiedzieć, tam daleko jest Szwecja.
przyrównujemy do Gdyni. Takie piękne klimaty. No i nasz Defender. Właśnie przed chwilą go naprawiłem. W takich okolicznościach przyrody on nigdy nie myślał, że się znajdzie. My też zresztą. No, my myśleliśmy, ale wydawało się, że dojedziemy tutaj dużo, dużo większymi problemami. Problemy były, ale się skończyły. Znowu mnie denerwują opłaty. Znowu mamy przyjemność zapłacić za nasze kolumbijskie drogi. Tym razem chyba 10 900.
Buenas.
Buenos dias. 10 900, czyli 3 dolary około.
Buen viaje. Gracias, señora.
Muchas gracias. Na razie przynajmniej nie ma robót drogowych za wielu. Ale popłynę tu z torbami. Wygląda na to, że wjechaliśmy niespodziewanie nawet dla nas samych w tropikalne klimaty. Ja nie wiem, co to się dzieje, ale 35 stopni jest chyba w środku. No, chyba nawet więcej.
Dookoła palmy i inne historie, a my jak polski prawdziwy podróżnik kawę z ekspresu, bo jest za gorąco chyba, nie? A, za zimno znaczy, dlatego musimy za gorąco. Chłodzimy też silnik trochę tak profilaktycznie. Bardzo dobrze trzyma temperaturę, nic się nie dzieje, 80 parę stopni i temperatura i wody i oleju. Ale niech mu poddycha trochę powietrzem. Tam stacja benzynowa i droga, którą jedziemy w kierunku wybrzeża. Jeszcze chyba nam zostało z 500 kilometrów. Nie wiem, jak my to pokonamy. Chyba pokonamy jakoś. Tą drogę znaczy się. Paradoksalnie zrobiło się cieplej, a nam brakuje prądu. Znaczy panel solarny ładuje w kółko i jest 14,4 V, ale akumulator, kurczę, po 530 dniach chyba, trochę w Polsce jeszcze chodził, chyba pomału traci pojemność, bo w nocy zaczęła się lodówka wyłączać, więc jest taki pomysł za jakiś czas, niedługo, jak będzie chwila chłodna, żeby przełożyć oba akumulatory, główny na hotelowy i odwrotnie, bo ten główny jeszcze jest szansa, że nie jest taki zajechany mocno. A diesel 8300, 8080 tych pesów kolumbijskich płaciliśmy za galon, a 3500 nam ściągnęli ostatnio z karty za $1. No nie wiem, jak to tam przeliczyć, ale nie jest źle, chyba 70 kilka centów za litr wychodzi. Także na razie jedziemy i mocno to nie odczuwa, nie odbija się na naszej kieszeni. Oczywiście nie tak jak w Ekwadorze, gdzie można było sobie jeździć, bo bardzo było tanio, około złotówki za litr. No, tak wychodziło. Dziwne, nie? Takie są kraje na świecie. Inna historia, że bardzo dużo Wenezuelańczyków chodzi i jeździ tu. Pojedziemy przy... A, to nie jest piwo, to mleko mnie żona poczęstowała. Jedziemy taką drogą prawie najbliższą kierunku po wschodniej części Kolumbii, blisko granicy z Wenezuelą i na pakach samochodów i na poboczach no idą nieszczęśnicy, którzy szukają lepszego życia. Ten kraj trochę podupadł i niestety jeszcze chyba jakiś czas się nie podniesie niestety.
Człowiek tu ze spokojnie chce sikać, a tu Legwan się rusza w krzaczorach.
Liść będzie
A poza tym on ucieknie do przodu.
Zdjęcie masz?
Mam, ale on taki jest zlany tam z tym wszystkim. Kolumbia ma to do siebie, że żeby znaleźć naprawdę dobre miejsce, żeby się zatrzymać, to graniczy z cudem.
Także szału nie ma, ale już mieliśmy taką ochotę na ananasa, że nic nas nie powstrzyma. Kolumbia, Kolumbia. Zaraz pójdziemy tam zobaczyć, co tam jest do jedzenia. A co tutaj? Jeden maleńki przy basenie. Co mu tutaj? Hola, ¿qué tal? Dobra, nie wiem, czy tu będziemy spali dzisiaj. Straszliwie gorąco po prostu. O, o. O, o.
Jakbym miał coś już powiedzieć, to bym powiedział, że mi się nie podoba. Albo wręcz przeciwnie, mi się podoba. Takie ambiwalentne uczucia. Te zwierzaki, które tam za mną chodzą. Ogromna ilość zwierzaków z ogonami jak krokodyle. Mogą dziabnąć, ogonem podobno chlastają, tak. Warany czy legwany. Jeszcze mamy 700 kilometrów do wybrzeża karaibskiego.
Kurwa. A Jezu, nienawidzę tego, Boże, tego strachu, że się zaraz przewróci.
Trwają właśnie przygotowania do najmilszej chwili dnia, czyli rozłożenia hamaka. Nie ma to tamto, skoro jesteśmy na Karaibach, to hamak musi być.